Witam Was w mojej małej kuchni. Dzięki, że się zaś włączyli, żeby mnie obejrzeć. Dziś robię y, pyszne kotlety z kurczaka i z pieczarkoma. Ten przepis mi kiedyś siostra posłała. To go zrobiła na moje urodziny. Bardzo dziochu smakował moim gościom. I teraz robię ten przepis, filmik dla Was. I już zaczynamy. Będziemy potrzebować dwie piersi z kurczaka, sześć pieczarek, yy, syr mozzarella, świeżą pietruszka, jedno jajko i bułka tartą. I potem cebula jeszcze do tego. Oczywiście przyprawy, pieprz, sól, papryka, wegeta. No przecież pokroimy ta pierś z kurczaka na drobniutkie kawałeczki, bardzo malutką kostecka. Taką drobniutką mniej więcej. Ja ją wziąłem na półtorej piersi, bo to na cztery osoby. To mi to baje za kans. Pieczarki też pokroić na taką samą kostkę, gdzieś mniej więcej jak to mięso. No możecie, możecie trochę drobniej kroić, jak ja tu kroję. Tu mu ten syr mozzarella, ja wziąłem na dwie kulki, dwieście pięćdziesiąt gramów. Też tak pokroić w taką kostkę. Ważne, żeby syr, pieczarki i te mięso było pokrojone kostecka takiej samej wielkości. Tu mu jedna cebula srogo, też się ją trzeba posiekać na drobniutko. Yy, możecie cebula se podsmażyć już teraz i pieczarki i potem dać do tego mięsa surowego i to wymieszać, ale ja się tak zrobiłam. Wszystkie surowe składniki się pomięsą. Tu mu jeden malutki ząbek czosnku. To się też fajnie posieką. Na nas, na drugi raz jak będę to robić, to się ten czosnek przecisna przez praskę, bo go tam było trochę czuć w tym, te kawałki. To się przełożyła do innej miski, bo mi to za mało było. Teraz się to popieprzam. Tu mu chili. Taką chili z papryką. Nowe się kupię. I to się trochę tu dała do tego, potem pieprzu się da, soli trochę, czerwonej papryki słodkiej i ostrej. Fajnie to wymięsać wszyściutko. Teraz się tu kroja zieloną pietruszkę. Fajnie drobniutko pokroić.
Możecie mrożoną wziąć. Tu się to jest wegeta, taką jedna malutka łyżeczka. Musicie to tak fajnie wszystko do smaku doprawić. Tu się teraz jedno jajco wbijam. Pomiesam. I dam jedna łyżka su-, um, bułki tartej. Potem jeszcze tak dwie łyżki bułki tartej, czyli razem trzy łyżki bułki tartej. To się fajnie wymieszać. Zostawić tak gdzieś na piętnaście minut, żeby się te smaki przeżarły, te nie smaki, te przyprawy przeżarły i ta bułka napęczniała, wtedy bo się będzie to trzymać. I wtedy będziecie wiedzieć, czy jeszcze dać mąki, czy nie. Bułki tartej. Po tych piętnastu minutach tu mu jedno jajko się da, dwie łyżki wody zimnej, się to rozszczepiam. I teraz będę panierować. W czerwonej misce mam woda, się moca moje ręce, tak się fajnie te kotlety formuje teraz. Nie za duże. Tu się w jajku obtołcam, tu w mące, w mące, w bułce tartej. Jakby się rozlatywało, to się tak mocno potem przyciście. Tak się w tej bułce zamoccie i przyciście. Tu jest gros. Tu będziecie widzieć, tu mi się rozleci zaraz troszkę. To wszystko co do kupy pozbierać, opanierować w tej bułce tartej i fajnie wszystko przycisnąć, to się będzie trzymać. I smażyć na oleju na średnim ogniu. To musicie tak gdzieś, gdzieś około dziesięć, dziesięć minut z każdej strony smażyć. Jak będziecie mieć za srogi ogień, to bo się to spoli i w środku będzie surowe. Czyli z cierpliwością. Najlepiej się potem weźcie jeden na próba, przekrojcie i obejrzcie, czy je dobre w środku. Jak już się upiecą, to dajcie na ręcznik papierowy, żeby tłuszcz odcieknął, albo na kratka. Tutaj przekrojam specjalnie dla was, pokazać, żeby było jak wygląda w środku. Zaraz się to zjem.
Erfahren Sie über vierhundert Level, in denen du die täglich miteinander verbindest. Und benutze volle Boost, um das Kennenlernen von bösen Feinden zu
Pyszne.
Jetzt kostenlos downloaden für Android, iPad und iPhone.
Trochę tam czosnek jeszcze czuć. Musielibyście się trochę drobniej pokroić albo zgnieść. Tak zrobię też na drugi raz. Jak się podobało, lajkujcie, suba zostawcie i do następnego razu. Cześć!